Cześć! Przychodzę do Was dzisiaj z warsztatem młodego majsterkowicza. Super książka, nie? Zobaczcie. Tak troszeczkę się <laughs> rozpadła. No właśnie, no bo w ostatnim Q&A, które nagrałam, ostatnim, pierwszym, <laughs> w Q&A, które nagrałam całkiem niedawno, obiecałam Wam, że pokażę Wam, w jaki sposób naprawić książkę, która nie ma okładki. No ta teoretycznie okładkę ma, ale ona zupełnie się nie trzyma. Książka nie ma też grzbietu, strony są porozklejane. No i generalnie trudno tą kupkę kartek nazwać książką. Dlatego stwierdziłam, że będzie ona super przykładem tego, która posłuży mi właśnie do tego, żeby pokazać Wam, jak naprawić uszkodzoną książkę. I myślę, że ten filmik może się Wam przydać i że jest to fajny, praktyczny poradnik, że będzie to fajny, praktyczny poradnik, dzięki któremu być może również Wam uda się uratować jakieś stare, ale lubiane książki przed wyrzuceniem. I tak, zwróćcie uwagę, że ta książka, ona nie jest zszywana, jest klejona. I generalnie z tego, co gdzieś tam zdarzyło mi się rozmawiać z innymi introligatorami, z osobami, które na co dzień zajmują się naprawą, właśnie renowacją starych książek i to nawet takich super bardzo wartościowych jakichś tam ksiąg sprzed wieków, to te osoby twierdzą, że naprawa książek klejonych, a nie zszywanych nie ma sensu, że to się zwyczajnie nie opłaca, ponieważ takie książki klejone są mniej wartościowe, ich jakby wartość antykwaryczna, rynkowa, finansowa jest niewielka. W związku z tym zazwyczaj te osoby nawet się nie podejmują tego, żeby takie książki naprawiać, bo to nie ma sensu. Natomiast moje zdanie jest takie, że co mnie to obchodzi, ja mam <laughs> książkę, którą powiedzmy, że chcę zachować, jest moja, lubię ją z jakichś tam powodów, więc niby czemu miałabym jej nie naprawiać. I w przyszłości też na pewno nagram drugi film, w którym pokażę Wam, jak naprawiać, jak poddać renowacji takie książki szyte, które właśnie z jednej strony są bardziej wartościowe, ale z drugiej strony ta naprawa książek tego rodzaju, czyli książek szytych, jest bardziej skomplikowana, wymaga więcej cierpliwości, nieco więcej umiejętności, więc to jakby <laughs> zostawię gdzieś tam na przyszłość, no żeby stopniować tą skalę trudności. Jeżeli macie jakąś książkę, której sama okładka jest jakaś, nie wiem, super fajna, atrakcyjna i z jakiegoś powodu chcecie ją zachować, to możecie Możecie z tym walczyć, możecie jakoś kombinować, natomiast w przypadku tej książeczki nie ma to zupełnie sensu. Okładki wyrzucam i zrobię samodzielnie nowe. Najpierw muszę pozbyć się całego tego kleju. Do tego będzie mi potrzebny nożyk do papieru. Po prostu muszę to zeskrobać, usunąć. Jeżeli mielibyście na przykład trymer albo gilotynę, albo coś takiego super profesjonalnego do cięcia, to można możliwie blisko brzegu po prostu odciąć ten cały fragment. Wtedy brzeg będzie wyrównany i to ułatwi nieco zadanie. Natomiast ja wykonam to takimi jak najbardziej podstawowymi narzędziami, no żeby po prostu każdy z Was mógł sobie później samodzielnie z tą naprawą poradzić. Więc tak, usunę ten klej, przygotuję okładkę, całość skleję za pomocą kleju do drewna, to jest zwykły Wikol. Lepiej by było wykorzystać klej introligatorski. Ja zazwyczaj taki stosuję. Natomiast <laughs> teraz mi się zwyczajnie skończył na, że wiecie, zaraza panuje i nie chcę niepotrzebnie chodzić do sklepu, więc wykorzystam to, co mam w domu. Jeśli chodzi o klej Wikol i różnicę, jakby, w czym jest lepszy klej introligatorski, no to sama jakby jakość, trwałość niczym się nie różni. Oba te kleje doskonale się nadają do tego właśnie, żeby naprawiać książki. Natomiast klej introligatorski różni się tym, że po wyschnięciu jest przezroczysty. W związku z tym, kiedy na przykład gdzieś tam by Wam odrobinka wyciekła, czy gdzieś byłby ten klej widoczny, no to klej Wikol będzie biały, a klej introligatorski byłby bezbarwny. Natomiast to nie jest tak, że jest on zupełnie niewidoczny, bo on tworzy taką właśnie nieco błyszczącą plameczkę. I to tak naprawdę też jest nieestetyczne, więc czy wybierzecie klej Wikol, czy wybierzecie klej introligatorski, to właściwie tak samo musicie dbać o to, żeby on w żadnym miejscu nie pozostał widoczny. Dobrze sprawdzi się też klej Magik. Bo klej Magik to tak naprawdę jest Wikol, tylko gęstszy, tak przynajmniej słyszałam, nie znam się. A wracając właśnie do naszej renowacji, do naprawy naszej książki, znaczy mojej książki. Nie, nic do Was nie mam, ale to jest moja książka. <laughs> Podzielę się. To w momencie, kiedy ja właśnie pozbędę się tej warstwy kleju, to będę się starała, żeby ta powierzchnia nie była idealnie gładka. I to tak samo, jeżeli odcięlibyście ten fragment gilotyną, to później znowu za pomocą nożyka introligatorskiego. Należy wykonać trochę takich nacięć pod różnymi kątami. Dzięki temu klej nowy, który naniesiemy, będzie miał więcej takich nierówności, w które będzie mógł wnikać i będzie solidniej trzymał naszą książkę. I jak ja to wykonam? Mam też dwie takie sklejki. To są sklejki, ale wszystko jedno deskę. Jeżeli macie na przykład prasę introligatorską, to też jest spoko. A jeżeli nawet nie macie takich zwykłych desek, to możecie wykorzystać do tego po prostu stos innych książek. Ale ja za pomocą tych desek połączę tak stabilnie tą całą książkę. Naniosę ten klej świeży i za pomocą takich ścisków połączę to i zostawię na 24 godziny. Później, kiedy ten klej będzie sobie sechł, ja się zajmę przygotowywaniem, tworzeniem, wykonywaniem nowej okładki, a dopiero następnego dnia będę łączyć okładkę z wsadem, bo to się nazywa wsad. Wnętrze książki to jest wsad. No i następnie skleję jakby jedno z drugim i gotowe. To teraz już bez żartów. W końcu ten materiał musi być jak najbardziej merytoryczny. Będę Wam po kolei mówić, co robię i co najlepiej jest robić, aby uzyskać fajny, satysfakcjonujący efekt. Na początku trzeba oczywiście pozbyć się starego kleju z grzbietu książki. Moim zdaniem najlepiej jest to zrobić za pomocą nożyka do papieru. Wykorzystując go należy usunąć tą najgrubszą warstwę kleju, natomiast pozostałości można pozbyć się za pomocą papieru ściernego. Jaki to ma być konkretnie papier, jaka gramatura? Szczerze, moim zdaniem weźcie taki, jaki macie w domu. Na pewno się nada. Jedynie takie naprawdę drobniutkie papiery ścierne, które chyba dedykowane są do pracy z metalem, do nie wiem, co się temu metalowi robi. To takie te najcieńsze się nie nadają. Po prostu strasznie byście się namachali. Kiedy klej już będzie usunięty, no to musicie ustabilizować swoją książkę, ustawić tak, żeby te kartki wszystkie były równo ułożone, żeby to ułożenie było takie, jak chcecie, żeby ostatecznie ta książka wyglądała. No i musicie nanieść klej na grzbiet tej książki. To musi być taka dosyć solidna, gruba warstwa tego kleju. Jak będziecie go nakładać, to starajcie się tak, żeby on nie tylko był na tej krawędzi, nie tylko na tym grzbiecie, ale też żeby chociaż tak w minimalnym stopniu wnikał pomiędzy te kartki. No dzięki temu one będą solidniej później trzymać się w całej książce. Dobra, to już jest dzień później. Ja mam ze sobą tą swoją prostą, skonstruowaną prasę. Ogólnie to Wam powiem, że takie rozwiązanie sprawdza się naprawdę dobrze. Po prostu dwie solidne deski i dwa takie ściski. I I sprawa załatwiona, nic bardziej skomplikowanego, profesjonalnego tak naprawdę nie będzie Wam potrzebne. To teraz jest najbardziej stresujący moment, ponieważ okaże się, czy ten klej, który ja tutaj zastosowałam, chwycił. On już jest suchutki. Tak naprawdę on wczoraj już po praktycznie 2 godzinach, jak sprawdzałam, to właściwie też był suchy, no ale na wszelki wypadek pozostawiłam tą książkę w prasie przez 24 godziny. Nie zmieniam ustawienia kamery, bo tak będzie szybciej. A jestem bardzo ciekawa, co mi z tego wyszło. Zobaczcie, jest super. Działa. Idealnie jest sklejona i naprawdę ej, dobra robota. Także to działa. <laughs> Mogę Wam to polecić, że ten sposób, który ja Wam pokazywałam, jest naprawdę spoko. I teraz już bez obaw zabierać się mogę do dalszej pracy. Jedynie co to, jeżeli tutaj na przykład ta warstwa kleju, którą nałożycie, jest jakaś bardzo gruba, są jakieś nierówności, no to możecie również starać się to ściąć nożykiem do papieru, takim naprawdę ostrym, najlepiej nowe ostrze wymienić i wtedy ono takim równym cięciem Wam ten nadmiar tego kleju usunie. Być może też papierem ściernym, ale tak nie próbowałam. Nie wiem. Ja w każdym razie jestem bardzo zadowolona. Wsad tej książki jest już sklejony, także ta najtrudniejsza część pracy została wykonana. No a teraz została już tylko okładka. Ja Wam już pokażę, z czego ja tą okładkę zrobię. Mam ze sobą, to jest taki projekt wstępny, który kiedyś tam przygotowywałam. W tym momencie mi to nie jest do niczego potrzebne, ale mam kartkę właśnie z wydrukowaną grafiką. Ten papier jest taki troszkę grubszy. Mi się wydaje, że to nawet nie jest 200 gram, ale już bliskie. I moim zdaniem jest to najcieńszy papier, który ja uważam za sensowny do wykorzystania jako okładkę. No bo w przypadku tej książki okładka będzie miękka. W przyszłości zrobię drugi film właśnie o tym, jak naprawiać książki nie klejone, ale książki szyte. I wtedy dla odmiany przygotujemy książkę twardą, która jest trudniejsza do wykonania, ale za to jest bardziej solidna i zazwyczaj wydaje mi się, że lepiej wykonywać twarde okładki, no ale tym razem jakby, żeby pokazać ten najprostszy sposób naprawy książki, no to okładka będzie miękka. Tutaj oczywiście ten tekst usunę, to znaczy To będzie wyglądało tak, że ta okładka będzie wielkości tej książeczki, więc cięcie będzie przebiegało tutaj w tym miejscu, więc tego tekstu nie będzie, no bo z jakimś tekstem niepasującym do treści książki byłoby bez sensu. I jakiego rozmiaru tą okładkę potrzebuję, jakiej wielkości ten papier muszę wyciąć? Po prostu muszę sobie odmierzyć z tej strony szerokość okładki i równo do cięcia. W przypadku okładek twardych robi się jakby troszeczkę większą okładkę niż ten wsad, niż te kartki. Natomiast w przypadku miękkich okładek tak się nie robi. Okładka ma być dokładnie tej samej wielkości co kartki książki. I oczywiście musi to być podwójne, plus jeszcze grubość tutaj grzbietu. Czyli to trzeba dokładnie co do milimetra odmierzyć. To no, trzeba się na tym skupić, no ale bez przesady każdy sobie poradzi. W momencie, kiedy będę miała właśnie taki prostokątny pasek papieru wielkości dwóch okładek plus grzbiet, jak wytnę to dokładnie tej samej, dokładnie takiej wielkości, no to po prostu przykleję papier do grzbietu. I tyle. Dobra, <laughs> zabieram się do pracy. Ten element pracy, którym zajmuję się w tym momencie, nie zawsze, nie w każdym przypadku będzie konieczny. Staram się nieco przetrzeć brzegi papieru, te od tych trzech pozostałych stron nie będących grzbietem, ponieważ są one po prostu lekko wygięte, zażółcone, wyglądają nieestetycznie i po prostu przecierając je delikatnie papierem ściernym będę w stanie sprawić, że będą ładniej wyglądały. Też to się przydaje na przykład w momencie, kiedy skleicie ten grzbiet książki w taki nie do końca idealny sposób i jakieś strony będą nierówno przyklejone, to wtedy właśnie wyrównując całość, wszystkie brzegi papierem ściernym uda Wam się ukryć te niedoskonałości. Także warto tego etapu pracy nie pomijać, jednak tak jak mówię, nie jest on konieczny. Kiedy już wyszlifuję za pomocą tego papieru <laughs> ściernego, kiedy zetrę brzegi, no to nie pozostaje mi nic innego jak przykleić wsad książki, tak, pamiętacie, wsad do okładki. I wymyśliłam, że ja nie będę przycinać tego fragmentu papieru, który ma mi posłużyć za okładkę, dokładnie do formatu książki. Pozostawię go nieco dłuższy i dzięki temu nie będę musiała myśleć o tym, by idealnie równo wcelować tym grzbietem w środek tego papieru, w środek okładki, ponieważ później będę go mogła dociąć. No ale oczywiście, jeżeli Wy jesteście bardziej pewni siebie, to możecie oczywiście przyciąć całość do formatu, jaki ostatecznie Wam będzie potrzebny. No <laughs> i cóż, Będę trzymać za Was kciuki, żebyście dobrze trafili i żeby później nie okazało się, że gdzieś tam na przykład jest jakieś minimalne przesunięcie, przez które z jednej strony tej okładki będzie za dużo, a z kolei z innej będzie odrobinę brakować. Róbcie jak uważacie. No i kiedy już właśnie przykleję tą okładkę do tych stron książki, to również po raz kolejny umieszczę całość w prasie i pozostawię na kolejne 24 godziny do wyschnięcia. Tak jak mówię, wydaje mi się, że nawet krótszy czas byłby wystarczający, no ale ja wolę nie ryzykować. To już jest trzeci dzień mojej pracy nad renowacją tej książki, ale myślę, że już właściwie prawie kończę. Co jedynie muszę zrobić? No, po pierwsze muszę sprawdzić, czy wszystko dobrze mi się przykleiło, czy całość wygląda estetycznie i tak, jak to sobie wymyśliłam. Jeśli tak, no jedyne co pozostaje mi do zrobienia, to oczywiście przyciąć te moje okładki do odpowiedniego formatu. One jakby od góry i od dołu mają długość równą wielkości książki, więc z tych stron nie muszę ich przycinać. Natomiast z boku, tak jak możecie zobaczyć, są nieco dłuższe niż strony książki, niż kartki książki i oczywiście w tych miejscach muszę je dociąć. Nie ma tutaj żadnej większej filozofii, korzystam z ołówka, z linijki i jak zwykle z nożyka do papieru. Możecie próbować to robić nożyczkami, natomiast moim zdaniem jest większe ryzyko, że efekt osiągniecie nie do końca równy. Na sprawne posłużenie się nożykiem wydaje mi się, że pozwala uzyskać bardziej estetyczny efekt. To w sumie koniec. Ja jestem bardzo zadowolona, bo wszystko naprawdę wygląda jak z fabryki. Książka, no wygląda jak książka. Przedtem widzieliście, że była to totalnie nieestetyczna kupka kartek, natomiast teraz całość nie dość, że jest solidna, to po prostu również porządnie wygląda. No a co najważniejsze a propos tej solidności, no to jak mogliście zobaczyć, jak mogliście się przekonać, te strony naprawdę dobrze się trzymają. Trzymajcie się, do następnego filmiku, pa! No i jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście zachęcam do tego, żebyście subskrybowali, komentowali.